Hej, dzień dobry, witam Cię w szóstym dniu naszego daily. Mamy dzisiaj Mikołajki, także wszystkiego co najlepsze dla Ciebie. Mam nadzieję, że ten dzień jest dla Ciebie obfity. Twoja rzeczywistość Cię po prostu rozpieszcza, bo jesteś osobą, obok której nie można przejść obojętnie i która zasługuje na wszystko, of course. <laughs> Także mam nadzieję, że cudownie spędzasz ten dzień, a u nas przyszedł czas na kolejny odcinek i co najważniejsze, spraw sobie w ten dzień prezent, czyli dołącz do wyzwania Self Concept w 2 tygodnie za absurdalnie niską cenę 69 zł, bo to jest jeszcze cena Black Friday'owa, także dołączaj, póki to wyzwanie jest w takiej cenie, ponieważ później będzie dostępne tylko po cenie regularnej 222 zł. Także to jest Twój moment, Twój czas, spraw sobie tą przyjemność, spraw sobie ten prezent, bo to jest taki prezent, po którym Twoje życie się zmieni i dostaniesz naprawdę realnych zmian. Zaczniesz więcej zarabiać, lepsze oferty pracy, lepsza miłość, lepsza rzeczywistość i dostaniesz po prostu wszystko to, czego chcesz. Także my już przechodzimy sobie do odcinka. Zapraszam Cię. Chcę, żebyś przez chwilę naprawdę mnie posłuchała. Dzisiaj jest bardzo mocny odcinek, bo to, co powiem, może naprawdę całkowicie zmienić sposób, w jaki patrzysz na siebie, na swoje relacje i na to, jak tworzysz swoją rzeczywistość. Twoje standardy mówią, kim jesteś. I nie, to nie są Twoje słowa, intencje, Twoje marzenia, afirmacje, techniki manifestowania, tylko Twoje standardy. Tylko to, co realnie uznajesz za akceptowalne w swoim życiu. To, na co się zgadzasz, co tolerujesz, a może to, na co przymykasz oko, racjonalizujesz albo przyjmujesz w ciszy. To właśnie mówi światu i wszechświatowi, kim jesteś. To, na co się zgadzasz, staje się Twoim normalnym. I zobacz, kiedy tolerujesz brak zaangażowania, brak konsekwencji, mieszane sygnały, bycie planem B, nie wiem, relacje bez odpowiedzialności, przeprosiny zamiast realnych zmian albo czyjeś postaram się, które nigdy niczego nie zmienia, to wszechświat nie interpretuje tego jako ona ma dobre serce, tylko on interpretuje to jako to jest jej standard i ona na to pozwala. A jeśli coś jest Twoim standardem, to dostajesz tego więcej. I uwierz mi, też byłam w tym miejscu, też to przerabiałam i też musiałam z tego wyjść. I to wyszłam tylko dzięki zmianom swoich standardów. Czyli zaczęłam akceptować totalnie coś innego, a przestałam akceptować Zmiany zdania, pojawianie się i znikanie, albo właśnie bycie opcją. I kiedy tego nie akceptujesz i mówisz sobie, nie, nie akceptuję tego, to nie jest moim standardem, ja nie wybieram tego, to zmienia się Twoja rzeczywistość. Kosztowało mnie to też moje decyzje, postrzeganie na co ja sobie pozwalam, a na co nie. Ale wraz z tym, na co sobie pozwalam, a na co nie, musiałam wzmacniać swój self-concept i swoje poczucie ważności, sprawczości i tego, że jestem wystarczająca. Więc jak widzicie, znowu idzie łańcuszek i wszystko jest po coś. Dlatego to wyzwanie Self Concept w 2 tygodnie również jest dla Was i pokażę Wam, jak naprawdę można zmienić swoją rzeczywistość w 2 tygodnie i zacząć ustawić się w ogóle energetycznie tak, żeby zacząć dostawać to, co naprawdę chcesz, bo to jest możliwe, ale musi być początek. A ten początek prowadzi Cię do wielkich rzeczy i może dzisiaj przeraża Cię to, co ja Tobie mówię, zmiana standardów, niezgadzanie się na bycie opcją, bo to będzie kosztowało Cię powiedzenie nie, nie zgadzam się, odmówienie komuś, albo może koniec relacji. Nie zawsze tak jest, ale może tak być. I może dzisiaj Cię to przeraża, natomiast kiedy staniesz się tą wersją siebie, tą najlepszą wersją siebie, która zna swoją wartość, nie będzie już Cię to przerażać, bo to stanie się Twoim normalnym. Więc standardy to nie są deklaracje, tylko standardy to są Twoje codzienne decyzje. Więc możesz mówić, chcę stabilnej relacji, chcę być traktowana poważnie, chcę być wybierana, chcę princess treatment, ale jeśli w praktyce akceptujesz bycie traktowaną byle jak, bierzesz minimum, tłumaczysz czyjeś zachowania, czekasz, aż ktoś dojrzeje, udajesz, że coś ci nie przeszkadza, albo przyjmujesz przeprosiny, w kółko przyjmujesz przeprosiny i akceptujesz brak działań, to twoje prawdziwe standardy mówią coś innego. Mogę żyć poniżej tego, czego pragnę i jest mi z tym okej. I tu nie chodzi o ocenianie, tylko chodzi o samoświadomość. Bo dopiero kiedy zobaczysz, co naprawdę jest twoim działaniem, a nie tylko słowem, zaczyna się transformacja. I standardy wiążą się z posiadaniem granic. I w tym filmie jeszcze chciałabym Ci powiedzieć trochę o granicach. Czym są granice? Bo chcę Ci powiedzieć tak, nie bardzo upraszczając to, czym są granice, tylko chcę Ci o nich opowiedzieć, żebyś zrozumiała ten temat, bo granice to jest kolejny temat, który widzę, że często jest bardzo Taki zero-jedynkowy, więc ja Ci dzisiaj to rozwieję i ja nie podchodzę zero-jedynkowo. Bo właśnie to jest temat, który bardzo w Polsce zaczyna być upraszczany i mówią, stawiaj granice, albo daj sobie granice, ustal sobie granice, albo granice to trauma, nie miej granic. To jest bardzo temat złożony i są granice, które biorą się z lęku, albo są wartości, albo są granice, które biorą się z poczucia własnej wartości. I to są dwie różne rzeczy. Granica z lęku mówi, uciekam, bo boję się odrzucenia, zamykam się, żeby mnie nie bolało, wolę być sama niż znowu cierpieć. Granica z wartości mówi, szanuję siebie i mówię to głośno, potrzebuję konsekwencji, nie chaosu. Jeśli coś mnie rani, mogę to śmiało powiedzieć. I te granice wychodzące z lęku przed odrzuceniem, przed zranieniem, przed bólem, często są nieuświadomione, więc często one nie będą widoczne na pierwszy rzut oka, tylko może Ci się wydawać, że Ty bronisz siebie, ale na dłuższą metę może być to dla Ciebie szkodzące. Dlatego, że granica z lęku zamyka serce, a granica z wartości je chroni. I to, skąd stawiasz granice, też dużo mówi o Twoim self-koncepcie. I to nie jest temat zero-jedynkowy, granice są bardzo potrzebne, ale ważne po prostu, z jakiej energii je stawiasz. Strachu czy z wartości. One pomogą Ci utrzymać Twoje standardy, dlatego chciałam to tutaj dzisiaj wtrącić, chciałam o tym powiedzieć, bo jest to niezmiernie ważne. Ale chcę teraz Ci powiedzieć trochę o Twoich standardach w praktyce. I jeśli Twoim standardem to jest chaos, niepewność, brak jasności, jakieś niedomówienia, trochę tam uwagi, traktowanie, a zobaczymy jak wyjdzie, no to Twój self-concept mówi, mogę brać cokolwiek, byleby coś było. Ale jeśli Twój standard to jest konsekwencja, obecność, decyzja, szacunek, stabilność i takie poczucie bezpieczeństwa i wybranie, to Twój self-concept mówi, jestem kobietą, która zasługuje na piękne rzeczy i nie przyjmuję nic poniżej. Dlatego chcesz naprawdę wiedzieć, jakie realne masz standardy? Zadaj sobie jedno pytanie. Co robię, gdy ktoś daje mi mniej niż chce? Czy udaję, że to mnie nie boli? Czekam, aż może ktoś się domyśli? Mówię sobie, może za dużo wymagam? Może biorę okruszki, bo boję się stracić całość? Spuszczam głowę zamiast powiedzieć prawdę. To są takie rzeczy, które większość osób robi, kiedy nie przestrzega swoich standardów. I to jest Twój standard. Nie to, co deklarujesz, że zrobisz, tylko to, co robisz w tym momencie próby postawienia swoich standardów.
I to jest Twój self-concept w praktyce. Czyli to, co robisz w danym momencie, a nie to, co sobie zamierzasz zrobić albo powiesz, że tego nie toleruję. I pamiętaj, że kiedy podnosisz swoje standardy, świat nie ma wyjścia, żeby Ci tego nie dać. I to jest dosłownie magia, dlatego że kiedy zmieniasz swoje standardy, zmienia się wszystko w Twoim życiu i odpada to, co nie jest Twoje. Ludzie znikają, relacje się kończą, chaotyczne energie po prostu tracą i przestają istnieć i przestajesz być podatna na byle co. I nagle w Twoim życiu pojawiają się ludzie, którzy mają zdolność spełniać Twoje standardy. Bo wszechświat rozumie tylko jedno. Energię, z której podejmujesz decyzję. Jeśli energia jest, zasługuje na piękne rzeczy, dostaje piękne rzeczy. Jeśli energia jest, wezmę cokolwiek, dostajesz cokolwiek. I to jest tak banalnie proste i tak transformujące. Dlatego teraz chcę Ciebie zapytać, na koniec filmu już, co mówią o Tobie Twoje standardy dzisiaj? Czy może mówią, jestem kobietą, którą da się ignorować? Czy jestem kobietą, której się nie ignoruje? A może zgodzę się na minimum? Czy biorę tylko to, co jest dobre dla mojego serca? A może boję się powiedzieć to, czego chcę? Czy wybieram siebie pierwszą? Zawsze. Pamiętaj, że jeśli chcesz zmienić swoje życie, nie musisz zaczynać od wielkich kroków. To nie muszą być wielkie decyzje. Zacznij od standardu. Zmień jeden i trzymaj się go, a wszystko inne dostosuje się samo. Później będzie Ci zdecydowanie łatwiej. Więc za nami dzień szósty. Pamiętaj, żeby dołączyć do wyzwania Self Concept w 2 tygodnie. Tworzymy wielkie imperium kobiet, które chcą przejść naprawdę wielką transformację. Także ściskam Cię bardzo mocno, życzę Ci przepięknego dnia, buziaki i pa pa!